Co nowego w sklepie LEGO? Ostatnio wybrałem się do sklepu LEGO zobaczyć, jakie nowości oferują na rok 2024. Mamy tutaj mnóstwo zestawów w serii LEGO Ideas czy LEGO Icons, jak choćby Jazz Club. Mamy również Muzeum, Piraci i mnóstwo zestawów LEGO Star Wars, Duch, Battle Packi klonów, Baza Rebeliantów na Yavin czy ogromny AT-AT. Dla fanów dinozaurów Jurassic World, a także Orient Express, czyli długi pociąg. Małe zestawy LEGO Creator zawsze cieszą, chiński Nowy Rok i zestawy świąteczne. Za to ja nie potrafię pominąć stoiska z budowaniem minifigurek. Jest tutaj mnóstwo części i akcesorii, zobaczcie sobie, też wybrałem parę. Nowości na ściance Pick a Brick, kolejne zestawy LEGO Creator i mnóstwo zestawów LEGO City i Harry Potter. A skoro początek roku, to ja również kupię parę minifigurek. Poprosiłem jeszcze o najnowsze pieczątki do paszportu LEGO. Natomiast najważniejsze, że zgarnąłem nowy katalog LEGO.